Cześć, młody naukowcu. Masz niedługo klasówkę z przyrody i czujesz lekki stres? Spokojnie, jestem tu, żeby ci pomóc. Przejdziemy razem przez wszystkie najważniejsze tematy i zobaczysz, że to wcale nie jest takie trudne. Gotowy? Zaczynajmy. Zacznijmy od podstaw. Wszystko, co nas otacza, czyli cała materia, występuje w trzech głównych stanach skupienia. Pomyśl o wodzie. Kiedy jest zimno, zamarza i staje się lodem, to stan stały. Kiedy odkręcasz kran, leci z niego woda w stanie ciekłym. A kiedy gotujesz wodę na herbatę, unosi się z niej para. To stan gazowy. Czyli mamy ciała stałe, ciecze i gazy. Proste, prawda? Ciała stałe mają swój określony kształt. Ciecze przybierają kształt naczynia, w którym się znajdują, a gazy rozprzestrzeniają się wszędzie, wypełniając całą dostępną przestrzeń. Skupmy się teraz na ciałach stałych. Możemy je podzielić na trzy ciekawe grupy. Pierwsza to ciała stałe sprężyste. Wyobraź sobie gumkę recepturkę albo sprężynę w długopisie. Kiedy ją rozciągniesz lub ściśniesz, a potem puścisz, wraca do swojego pierwotnego kształtu. To właśnie jest sprężystość. Druga grupa to ciała stałe plastyczne. Weź do ręki kawałek plasteliny albo gliny. Możesz je dowolnie formować, a one zachowają nowy kształt. Nie wracają do poprzedniej formy jak gumka. Dlatego nazywamy je plastycznymi. I wreszcie trzecia grupa. Ciała stałe kruche. Pomyśl o szkle, porcelanie albo kredzie. Co się z nimi stanie, gdy upadną na podłogę? Pękną na mniejsze kawałki. Właśnie dlatego, że są kruche. Nie da się ich łatwo odkształcić, a pod wpływem siły po prostu się rozpadają. Pamiętaj, sprężyste, plastyczne i kruche. Teraz najciekawsza część – magiczne przemiany. Te stany skupienia mogą się zmieniać. Jak już wiemy, gdy podgrzewamy lód, czyli ciało stałe, on się topi i zamienia w wodę, czyli ciecz. Ten proces nazywamy topnieniem. A co się stanie, gdy włożymy wodę do zamrażarki? Zamieni się w lód. To jest krzepnięcie. A co z cieczą i gazem? Gdy gotujemy wodę, ona paruje, zamieniając się w parę wodną, czyli gaz. To zjawisko to parowanie. Parowanie zachodzi nie tylko podczas gotowania, ale też na przykład gdy mokre pranie schnie na słońcu. A czy para może znowu stać się wodą? Oczywiście. Pomyśl o zimnej szybie w łazience po gorącym prysznicu. Osadza się na niej woda. To właśnie para wodna, która dotykając zimnej powierzchni, skrapla się, czyli znowu staje się cieczą. Ten proces to skraplanie. Te wszystkie procesy, topnienie, krzepnięcie, parowanie i skraplanie, są kluczowe, by zrozumieć coś bardzo ważnego. Obieg wody w przyrodzie. Wyobraź sobie jezioro, rzekę albo ocean. Słońce ogrzewa wodę, która paruje i unosi się do góry jako niewidzialna para wodna.
Wysoko w atmosferze, gdzie jest zimniej, ta para wodna skrapla się, tworząc malutkie kropelki wody. Te kropelki łączą się ze sobą i tworzą chmury. Kiedy w chmurach zbierze się już bardzo dużo wody, stają się ciężkie i woda spada z powrotem na ziemię w postaci deszczu, śniegu lub gradu. Ten opad zasila rzeki, jeziora i oceany, a część wody wsiąka w ziemię. I cały cykl zaczyna się od nowa. To niesamowity, niekończący się proces, dzięki któremu mamy wodę na całej naszej planecie. I jak? Zobacz, to wszystko układa się w logiczną całość. Stany skupienia, rodzaje ciał stałych i te wszystkie przemiany, które napędzają obieg wody w przyrodzie. Jestem pewien, że po tym powtórzeniu klasówka pójdzie ci śpiewająco. Dziękuję, że obejrzałeś ten filmik do końca. Jeśli ci się podobało i czujesz się lepiej przygotowany, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj mój kanał, żeby nie przegapić kolejnych naukowych przygód. Trzymam za ciebie kciuki. Powodzenia na teście.